Kochani, dzień dobry, dzień dobry. Druga próba, bo tak szeleściłam mikrofonem, że było tylko... Byłam od 8:20 do... Teraz wróciłam, a jest 17 w szkole, więc próbuję się trochę ogarnąć. Widać? <laughs> Nieważne, ważne, że żyję, kochani, przeżyłam, jest dobrze. I'm so proud of myself and of you. Cześć! Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Bardzo mi miło Was tutaj gościć. Dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem What I Eat. Miało być in a day, ale wyszły z tego 2 dni. <laughs> Myślę, że na dobre. Myślę, że wyszło super. Ja jem intuicyjnie. To, na co mam ochotę, to czego mój organizm potrzebuje i słucham się go, kiedy mówi: Michasia, mamy ochotę. Mamy ochotę na to ciasto. Mówię, dobra, lecimy. Także, kochani, nie porównujcie się. Nie porównujcie się, jedzcie tyle, ile potrzebujecie. Każdy organizm jest inny i każdy z nas potrzebuje innej ilości jedzenia, innej ilości pożywienia. Jedzcie. Jedzcie, pijcie, bo jedzenie to jest najlepsze, co może być. Matko, jak ja kocham jeść. Zapraszam Was bardzo serdecznie na filmik. Mam nadzieję, że się spodoba. Buziaczki, miłego oglądania. Możecie mi dać znać, o której wróciliście dzisiaj ze szkoły. Dobra, przebieramy się w jakieś luźne ciuchy, bo już nie da się wytrzymać. Co to jest? Jakieś skórzane ja... Gdzie są moje dresy? Tutaj jest nasz domowy chlebek bananowy oraz ciasto marchewkowe, także musiało wlecieć na śniadanie. I zjadłam sobie je ze skyrem oraz różnymi owocami i było przepyszne. Tego dnia zrobiłam sobie także trening, bo miałam siłę i energię, no i super się po nim czułam. To jest mój posiłek tak zwany potreningowy. <laughs> Kocham masło orzechowe, naprawdę. Tutaj przygotowałam makaron ze szpinakiem, z pastą pomidorową, innymi dodatkami, które tutaj widzicie, oraz łososiem, którego nie pokazałam, ale jest tam. Wyszła pełna miska pysznego makaronu, polecam. Jadę na mojej starej fiszce. Wyciągnęłam ją, świecą jej się kółka. Jest cudownie. Kocham las. Po deszczu las.
No, tu chyba już nie muszę tłumaczyć, była przepyszna. <laughs> Tutaj zrobiłam smoothie bowla z jagodami, truskawkami, malinami, oj, czego tam nie było. Piękny, po prostu piękny. Później po śniadaniu miałam straszną ochotę na kawę i ciasto, także proszę bardzo, jest. Obiad nazwałabym takim bowlem z fasolką, buraczkami, grzybami, ryżem, tofu i innymi pysznościami. Tutaj jeszcze Wam akurat pokazałam jedzenie do szkoły. Oczywiście podjadłam tutaj chleb z masłem, a co innego, kochani.